Witam klientów Kiesel Poland na targach bauma 2025. Jesteśmy na stanowisku Kiesel i stanowisku Hitachi. Zaczynając tutaj od mojej lewej strony, mamy maszynę wyburzeniową, która w zeszłym roku wygrała bardzo prestiżową nagrodę Demolition Awards 2024. Chodźmy dalej. Następnie mamy maszyny Hitachi z założonym systemem P-LINE. Systemem, który pozwala na montowanie dowolnych osprzętów, dowolnych narzędzi na maszynach Hitachi, które stają się już nie tylko koparkami, ale maszynami typu multi-carrier. Za mną znajduje się stoisko Makineo. Makineo jest to firma technologiczna, która robi rozwiązania digitalowe dla Kiesel. Jest to o tyle fajne stoisko, że możemy obejrzeć na żywo technologię, a także za pomocą padów możemy się zapoznać z tą technologią bez konieczności wsiadania do maszyny. Jedno z najfajniejszych stoisk Kiesel w tym roku, czyli prezentacja systemu P-LINE. Wszystkie osprzęty, które tutaj widzicie, możemy założyć na tamtą maszynę tylko dzięki jednemu w pełni hydraulicznemu szybkozłączu. Te skrzynki tutaj metalowe operator może założyć na pług maszyny i transportować ze sobą cały system osprzętów. Chodźmy dalej. Następnie stajemy przy maszynach KTEG z serii multi-carrier. Co jest bardzo fajne, to tak jak możemy zmienić sobie narzędzie, którym pracujemy, to możemy też odpiąć cały wysięgnik. Znajdziemy też tutaj maszynę zasilaną wodorem dzięki silnikowi firmy Deutz. Ta maszyna potrafi pracować praktycznie przy zachowaniu pełnej wydajności maszyny z silnikiem diesla, natomiast zasilana jest wodorem. Możemy dzięki temu łatwo pozyskiwać paliwo i nie generować emisji spalin. Warto też dodać, że mamy tutaj koncepcyjną koparkę z wymiennymi ogniwami baterii. Baterie są wyposażone w pasek na ramię, dzięki czemu można łatwo je przetransportować do ładowarki, a następnie z ładowarki prosto do maszyny. No i nie mogło zabraknąć tej też maszyny, która miała swoją premierę wczoraj. Została tutaj przez prezesa Hitachi wczoraj odsłonięta, czyli maszyna Landcros One. Osobiście uważam, że jest bardzo ładna, natomiast cała technologia, która za tym idzie, to jest materiał na osobny film, więc mam nadzieję, że zaobserwujecie nasz kanał i zaczekacie na materiał, który będzie poświęcony specjalnie tej maszynie, czyli Hitachi Landcros One. Ładowarki Hitachi to jest klasyk, szczególnie u nas na Śląsku w Piekarach wokół znajduje się dużo firm z branży przeładunkowej, z branży odpadów ekologicznych i odpadów klasycznych, które korzystają z naszych ładowarek i są z nich bardzo zadowolone. Można je zobaczyć na naszym stoisku na targach bauma.
Tutaj znajduje się plac, na którym pokazywane są maszyny autonomiczne. Jest to bardzo fajna opcja, ponieważ operator może wyjść z tabletem, wskazać miejsce, gdzie wydobywa, gdzie koparka ma kopać, a następnie wychodzi z kabiny i koparka zaczyna kopać dokładnie ten pas, w którym powinna. Stanowisko mini i kompakt. Mamy tutaj maszyny zarówno Hitachi, jak i maszyny KTEG. Co warto zaznaczyć, zaprezentowane tutaj maszyny KTEG, duża część z nich zostanie w przyszłym roku przemianowana na mini koparki i koparki kompaktowe serii 7 Hitachi. Mamy tutaj m.in. ZX10 z dodatkową dźwignią oraz usprawnionym bezpieczeństwem pracy. Mamy też oczywiście inne maszyny kompaktowe i mini wyposażone w system P-LINE w koncepcji multi-carrier 2. Tutaj bardzo ciekawa maszyna KTEG 23U. Ta maszyna nie była wcześniej dostępna na rynku europejskim i jest oparta na maszynie, która była wcześniej dostępna na rynku japońskim. Trafia teraz do Europy i ze względu na swoją wagę jest lepiej przystosowana do przewożenia. Fajnym dodatkiem jest też ten system, który pozwala na zamocowanie ramienia w sposób w pełni zgodny z normami bezpieczeństwa przewożenia maszyny. Mieliście okazję ze mną obejść praktycznie całe stoisko Kiesel i Hitachi w tym roku. Dziękuję i do zobaczenia.